Stale narastający w Polsce kryzys zdrowia psychicznego i będąca jego pozytywnym skutkiem ubocznym coraz większa świadomość społeczna na temat chorób psychicznych i sposobów ich leczenia zachodzi wewnątrz kultury na wskroś przesiąkniętej tradycją chrześcijańską. To naturalnie doprowadza do spotkania dwóch składanych przez psychologię i religię ofert rozwiązywania życiowych problemów i rodzi pytanie, na ile te dwie dziedziny mogą ze sobą współpracować, a przynajmniej koegzystować, a na ile stanowią kontrpropozycje, pomiędzy którymi prędzej czy później musi dojść do wojny idei. Społeczeństwo się spolaryzowało i czasami, kiedy o tym myślę, dochodzę do wniosku, że zdrowie psychiczne polega u nas albo na całkowitym odrzuceniu duchowości, albo życiu wyłącznie duchowością. Stwierdził w jednym z wywiadów ojciec Mateusz Łuksza, dominikanin i psychoterapeuta. Słowa te idealnie oddają dynamikę naszego rodzimego konfliktu pomiędzy szeroko pojętymi religią i psychologią. Między innymi stąd mogłyby się brać historie o tym, że gdy członek wspólnoty zgłasza na spotkaniu cierpienie z powodu depresji, to słyszy w odpowiedzi, że widocznie musi modlić się więcej. W tak zarysowanej rzeczywistości natrętne myśli, lęki, traumy lub typowe dla zaburzeń nastroju poczucie beznadziei miałyby być jedynie różnymi formami pustki czekającej na wypełnienie modlitwą. I odwrotnie, wszelkie przeżycia, refleksje, nadzieje i obawy o podłożu duchowym sceptycy tłumaczą rozumem, który musi okłamywać sam siebie, by opanować trwogę śmiertelności. Jeśli wsłuchamy się w najbardziej skrajne stanowiska, maluje się z nich obraz dwóch napierających na siebie sił, w przypadku których można opowiedzieć się wyłącznie za jedną ze stron. Warto jednak zadać sobie pytanie, czy relacja pomiędzy sferą duchową a psychiczną jest możliwa do opisania jedynie za pośrednictwem czerni i bieli? Niewątpliwie dochodzi do spotkania dwóch sposobów patrzenia na rzeczywistość. Jeden zakłada transcendentny wymiar życia i perspektywę życia po śmierci, drugi zaś ogromną złożoność ludzkiej natury. Perspektywy te potrafi integrować wzajemność oraz liczne punkty wspólne. Psychologia jak najbardziej bada religię, odnotowuje zarówno jej pozytywny wpływ na psychoterapię, jak i to, że integrowanie psychoterapii z interwencjami o charakterze religijnym potrafi dodatkowo poprawić jej efekty. Tymczasem religia ustami swoich przedstawicieli stopniowo coraz częściej podkreśla potrzebę dbania o swoją sferę psychiczną. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim biskup Edward Dajczak złożył rezygnację ze sprawowanej funkcji i publicznie uzasadnił to cierpieniem z powodu depresji oraz wynikającą z niej trudnością w podejmowaniu na czas decyzji kluczowych dla podlegającej mu diecezji. Wywołało to natychmiast dwa typy reakcji. W ramach pierwszej odebrano to jako dojrzały, szczery gest, przy okazji oswajający temat chorób psychicznych wśród wiernych oraz popularyzujący korzystanie z pomocy specjalistów. Przykładowo lekarz i psychoterapeuta Marcin Gajda stwierdził w wywiadzie dla Klubu Jagiellońskiego: Osobiście jestem ogromnie wdzięczny biskupowi Edwardowi Dajczakowi za odwagę, by się tym publicznie podzielić. Myślę, że to było ważne dla wielu osób zmagających się z depresją, szczególnie w kościele. Depresja, zwłaszcza endogenna, to ciężka choroba, która może doprowadzić nawet do śmierci. Był to ważny sygnał dla wszystkich ludzi wierzących, że zdrowia psychicznego nie należy ignorować.
Jednakże w ramach drugiego typu reakcji w łagodniejszej formie przypisywano biskupowi Dajczakowi złe rozeznanie swoich problemów, konkretnie pomylenie stanów duchowych, takich jak acedia lub opracowana przez świętego Jana od Krzyża Noc Ciemna, z depresją. W ostrzejszej zaś jego ruch potraktowano mniej lub bardziej wprost jako akt kapitulacji wobec światopoglądu naukowego. Dziennikarz Filip Memches w artykule napisanym dla tygodnika T V P, z którego pochodzi to sformułowanie, z jednej strony nie dyskredytuje decyzji oraz cierpienia biskupa, ale z drugiej jego decyzja i deklaracja zostały postawione w takim świetle, jakby wpasowywały się w kulturę bycia ofiarą i budowaniu na tym narcystycznego poczucia wyjątkowości. Zastanówmy się jednak, do jakich wniosków interpretacja ta musiałaby konsekwentnie prowadzić. Mianowicie, czy biskup miał w takim razie cierpieć po cichu i to źle, że mówi o swojej chorobie? A jeśli tak, to dlaczego? Intencjonalny rozkrok pomiędzy uznawaniem za prawdziwe i ważne czyjegoś cierpienia psychicznego, a obawianiem się ukrytego w nim atencyjnego cierpiętnictwa, przesady, nadwrażliwości i szkodliwej deklaracji światopoglądowej jest stałym klimatem wokół dyskusji na podobne tematy w polskich kręgach konserwatywnych. Kilka dni po decyzji biskupa Dajczaka uwagę mediów przyciągnęła homilia arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, z której warto przytoczyć następujący fragment. Skutkiem zaniedbań w formacji u jednych deficyt wiary przejawia się w narcystycznym egocentryzmie, w szukaniu sposobów realizacji siebie oraz zapewnieniu sobie zadowolenia z życia. A gdy to samozadowolenie będzie niewystarczające, wówczas pojawia się szukanie psychologii, psychoterapii czy też sportów mających zapewnić dobre samopoczucie. W takim podejściu zapomina się o tym, że szczęście przychodzi wtedy, gdy się ma coraz więcej problemów, coraz wyższego rzędu i gdy się te problemy podejmuje z wiarą. W reakcji na co media podchwyciły temat, oskarżając arcybiskupa o drwienie z psychoterapii. Mimo iż w homilii nie padło bezpośrednie odwołanie do rezygnacji biskupa Dajczaka, to ze względu na bliskość tych zdarzeń mogła zostać ona odebrana jako jej krytyka. Zwłaszcza że hierarchowie tacy jak arcybiskup Gądecki lub arcybiskup Jędraszewski często wspominają o psychologii lub psychoterapii właśnie w złym, niekorzystnym świetle. Dlatego też negatywna reakcja mediów może być skutkiem czegoś więcej niż głód krzykliwych nagłówków. Mianowicie odczuwalnego przez wiernych w kościele ogólnego klimatu podejrzliwości, a czasem wręcz niechęci do tematu dbania o własne zdrowie psychiczne. Patrząc z perspektywy wspomnianego artykułu i homilii, dochodzić może w końcu do świadomej lub nieświadomej negacji cierpienia, jakby było ono czymś rozdmuchanym i wynikającym nie z faktycznej choroby, lecz z wewnętrznego nieuporządkowania, a więc czegoś, co powinna na nowo przywrócić do harmonii wiara i związane z nią sakramenty, a nie leki lub sesje terapeutyczne. Z czego jednak obawy takie mogłyby wynikać? Co może być zaczynem konfliktu pomiędzy psychologią a duchowością? Po pierwsze, w praktycznym sensie psychologia zdaje się robić to, co czynią również systemy religijne. Daje przepisy na dobre życie.
To może warunkować wzajemne poczucie konkurencji. Robert Kugelman w książce Psychologia i katolicyzm – Historia relacji tłumaczy to w następujący sposób. Pytając o ludzką naturę, o to, czym jest choroba psychiczna, poznanie, rozwój osobisty, jakie są cele i wyzwania właściwe okresowi dzieciństwa i starości, a także na wiele innych sposobów, psychologia konfrontuje się z niepokojącymi problemami dotyczącymi życia i śmierci. Jest zatem dyscypliną etyczną, skoro etyka to dziedzina, w której staramy się dowiedzieć, jak powinniśmy żyć. Podręczniki, terapeuci i badacze w ten czy inny sposób doradzają nam, jak mamy się w życiu zachować. Co prawda dostarczają nam jedynie informacji, jednakże informacje tego rodzaju stanowią siłą rzeczy wskazania, co mamy robić. Opis jest normatywny. Nie jest to oskarżenie pod adresem psychologii. Żadna z nauk opisujących i wyjaśniających ludzkie zachowanie i życie psychiczne nie może uniknąć wskazywania lepszych i gorszych sposobów działania, myślenia i odczuwania. Drugim, bardziej skomplikowanym powodem może być definicyjny szum, który zaciera granice pomiędzy istotnymi dla tematu pojęciami, takimi jak psychika, umysł, dusza. Zlanie pojęć nie jest tylko problemem intelektualnym, ale ma praktyczne skutki. Jeśli byśmy tych pojęć nie rozróżniali, to psychoterapeuta jawi się z tej perspektywy jako ktoś kradnący przestrzeń zarezerwowaną dla kapłana w roli spowiednika lub tak zwanego kierownika duchowego. Między innymi tak zarysowana droga rozumowania może prowadzić do nazywania psychologii zagrożeniem duchowym przez niektóre religijne autorytety. Co jednak istotne, sam Kościół na różne sposoby wskazuje na odrębność sfer ducha i psychiki i w efekcie swoiste warstwy istnienia człowieka. W katechizmie Kościoła katolickiego używane są zarówno sformułowania duch, dusza, jak i padające w wielu miejscach i kontekstach rozum oraz umysł, przy czym nomenklatura zdaje się wskazywać na wzajemne zapętlenie tych sfer, jak i trudność w precyzyjnym ich rozgraniczeniu. Przez co katechizm określa uczucia mianem obszarów przejściowych, które zapewniają więź między życiem zmysłowym a życiem ducha. Co ciekawe, zarówno dusza, jak i umysł oraz wola bywają przez katechizm katolicki wspólnie integrowane w symbolicznym pojęciu serca, które pochodzi z Pisma Świętego. Stąd też na przykład czyste serca oznaczają tych, którzy dostosowali swój umysł i swoją wolę do Bożych wymagań świętości. Można jednakże postawić tezę, że wciąż istotny dla nauczania Kościoła platoński dualizm sprawia na poziomie przyziemnej codzienności, że osoby niezaznajomione z teologią, filozofią i psychologią mogą zbyt łatwo akceptować amputację psychiki z życia człowieka tylko przez to, że człowiek jest najczęściej opisywany przez Kościół z perspektywy ciała lub duszy. Kolejnym powodem antagonizmu pomiędzy religią a psychologią może być negatywny stosunek wielu znanych psychologów do szeroko pojętej wiary. Czołowym przykładem jest w tym kontekście twórca psychoanalizy Zygmunt Freud. Dla Freuda źródło religijności stanowi relacja bezsilnego dziecka do potężnego ojca. Religia jego zdaniem polega na powtórzeniu tego, co przeżywało dziecko względem własnego ojca. Człowiek chce przezwyciężyć zagrażające mu siły w ten sam sposób, w jaki czynił to będąc dzieckiem. Religia jest zatem obsesyjną nerwicą podobną do tej, jaką przeżywają dzieci podziwiające ojca i zarazem lękające się go. Religijni krytycy psychologii doszukują się więc predestynowanej antyreligijności we wszystkim, co wyrosło z dorobku Freuda.
Jednakże, o ile Freuda można uznać za istotnego prekursora wielu pojęć i teorii psychologicznych, to jego praca znalazła jednak wielu, często niezgadzających się z nim w kluczowych kwestiach kontynuatorów. Już sam jego uczeń w postaci Carla Gustawa Junga przyznawał, że leczyłem setki ludzi, większość z nich to byli protestanci, nieliczni Żydzi i pięciu lub sześciu katolików. Wśród pacjentów, których leczyłem w drugiej połowie życia, nie było ani jednego, którego problem w ostateczności nie sprowadzałby się do znalezienia właściwego religijnego poglądu na świat. Twierdzę nawet, że każdy z nich zachorował, gdyż utracił to, co wielkie religie wszystkich czasów miały mu do zaoferowania, a powrót do zdrowia możliwy był jedynie przez powrót do wiary. Ma to swój wydźwięk aż do teraz. Współcześni mistrzowie psychoterapii wyrosłej z tradycji psychoanalitycznej, tacy jak Otto Kernberg, stwierdzają dla przykładu, że psychoterapeuta powinien być człowiekiem otwartym na doświadczenia ekstatyczne, seksualne, artystyczne i religijne. Współczesna psychologia dostrzega istotność wyznań religijnych, stąd też liczne badania nad integrowaniem tych dwóch dziedzin i powstanie periodyków akademickich takich jak Spirituality in Clinical Practice. Za swoiste odczarowanie psychoanalizy z perspektywy religii mogą za to posłużyć słowa księdza Arkadiusza Drzycimskiego. Pomimo że ujęcie to jest redukcjonistyczne, może mieć pewne zastosowanie dla działalności pastoralnej Kościoła, zwłaszcza w kierownictwie duchowym. Dla zrozumienia i zmiany zachowań trzeba poznać funkcjonowanie nieświadomych mechanizmów obronnych, takich jak przeniesienie, projekcja, sublimacja, wyparcie i tak dalej. Odkrycie ich pomaga zdemaskować niedojrzałe motywy działania oraz pokazać prawdziwe motywacje danego wyboru życiowego. Innym powodem panującego pomimo takich głosów konfliktu może być swego rodzaju syndrom oblężonej twierdzy w Kościele, który sprzyja temu, że jego hierarchowie upatrują wyłącznie na zewnątrz powodów zahamowania swojej ewangelizacyjnej skuteczności i misyjnej ekspansywności. Z takiej perspektywy rosnąca popularność usług psychologicznych zdaje się być kolejnym dobrym kandydatem do przypisania za to winy. Tymczasem wartym rozważenia alternatywnym wytłumaczeniem może być to, że niektórzy ludzie udają się do gabinetów psychoterapeutycznych nie przez to, że są one konkurencją, próbują wyprzeć Kościół, lecz dlatego, że po prostu nie spotkali wśród wiernych i duchowieństwa obiecanego im zrozumienia, wsparcia i cierpliwości. Ich czas staje się wtedy naturalnie zagospodarowywany przez kogoś, kto jest dyspozycyjny i czeka na nich w innym miejscu. Kolejno zauważmy jednak, że na jednej i tej samej półce stoi obok psychologii i psychoterapii szereg ośmieszających je osobliwości, przez co psychologia jako dziedzina nie jest nomen omen święta. Sprawę komplikuje choćby fakt niesłabnącej popularności tak zwanej parapsychologii, do której rozpowszechnienia przyczyniły się choćby ideologia New Age. Za przykład może tu posłużyć metoda samokontroli umysłu Silwy. Równolegle branża tak zwanego rozwoju osobistego ma na tyle przepuszczalne granice, że pod treściami z pozoru czysto psychologicznymi stała się otwartym jarmarkiem dla szamanizmu i ezoteryki. Na to wszystko nakłada się kolejne negatywne zjawisko w postaci nadprodukcji diagnoz prowadzących do psychoterapii i farmakoterapii, które może sprzyjać wytworzeniu się wrażenia, że psychologia służy jedynie wymyślaniu problemów, które potem rozwiązuje za sowitą opłatą.
Stoją za tym liczne usługi, często bardzo łatwo dostępne dzięki zdalnej formie, prowadzące do absurdalnie szybkich diagnoz i na prędce wystawianych recept. Wciąż jest to jednak czynnik ludzki wynikający z nastawienia biznesowego, za którego odpowiedzialność nie ponoszą same związane z owym biznesem dziedziny, pojęcia i techniki, lecz masowo przyjmujący pacjentów specjaliści. Niechęć może również wynikać z niestosowania się psychologów i psychoterapeutów do kodeksów etycznych regulujących ich pracę, mianowicie do postulowanej przez nie technicznej neutralności. W praktyce oznacza to, że specjalista powinien szanować poglądy swojego pacjenta oraz nie usiłować konwertować ich w kierunku własnej życiowej filozofii. Jak stwierdza psychoterapeutka Anna Ostaszewska, terapeuci, którzy chcą włączać kwestie duchowe i religijne do psychoterapii, powinni być do tego przygotowani. Powinni mieć wiedzę o możliwej różnorodności przekonań religijnych pacjentów i być szkoleni w odróżnianiu religijnej patologii od właściwego pojmowania wiary. Psychoterapeuci powinni być również świadomi własnych przekonań z tego obszaru i własnych postaw wobec religii oraz unikać negatywnych dla pacjenta skutków ideologicznego przeciwprzeniesienia. Świadomość w tym obszarze ma służyć nienarzucaniu własnych wartości. Jednocześnie, pomimo tych wszystkich potencjalnych punktów konfliktu, współpraca między religią a psychologią praktycznie odbywa się na wielu płaszczyznach. Ksiądz Marian Wolnicki stwierdza, że punktem stycznym oddziaływania duszpasterstwa i psychoterapii jest przede wszystkim to, że dotyczą one tego samego obiektu. Człowieka, który jest jednością psychofizyczną, a ściślej duchowo-psychofizyczną. Zwraca na to uwagę Norman Otton. Ponieważ człowiek jest ciałem, duszą i duchem, a zdrowie zależy od harmonijnego funkcjonowania całego człowieka, zadania medycyny i kościoła są nierozdzielne. W ten sposób współdziałanie pokrywa się z poleceniem Chrystusa, by jego uczniowie uzdrawiali i nauczali. Ponadto wciąż wzrasta ilość osób duchownych decydujących się na zdobywanie wykształcenia w dziedzinie psychologii i psychoterapii. Powstają w ten sposób poradnie zdrowia psychicznego, w których pacjent może mieć pewność bycia potraktowanym tak, by oba istotne dla niego konteksty życia, wartości wynikające z wiary oraz indywidualna kondycja psychiczna, mogły być zaopiekowane razem bez wzbudzania między nimi konfliktów lub bez faworyzowania jednej sfery względem drugiej. Co ciekawe, można powiedzieć, że takie podejście wpisuje się ogólnie we współczesną tendencję do holizmu w medycynie. To współistnienie ma również wydźwięk w powstawaniu nowych metod psychoterapeutycznych. Za przykład może tu posłużyć popularna w naszym kraju psychoterapia integratywna w ujęciu chrześcijańskim, która działa wskutek nałożenia na zestaw zintegrowanych technik kolejnego elementu chrześcijańskiej antropologii. Innym przykładem może być opracowana przez Wiktora Frankla logoterapia, silnie akcentująca cel i sens ludzkiej egzystencji. W przypadku Frankla warto podkreślić jego wkład w problematykę pogranicza duszy i psychiki. Wiktor Frankl wprowadza prostą zasadę podziału troski o człowieka. Duchowny oferuje zbawienie duszy, a psychiatra zdrowie duszy. Frankl wskazuje też, że tylko ubocznie religijność jest leczeniem duszy. Podobnie jak ubocznym działaniem psychoterapii jest zbawienie, co dokonuje się między innymi wtedy, kiedy pacjent w czasie terapii odkryje w sobie nieuświadomioną lub stłumioną religijność. Wszystko to razem jak najbardziej konstytuuje zarówno dokładnie rozdzielność problemów duchowych od problemów psychicznych, jak i akceptowanie w Kościele pomocy oferowanej przez psychologów i psychoterapeutów.
Już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym Jan Paweł drugi przestrzegał, by księża w konfesjonale nie rozwiązywali problemów psychologicznych. Nie można bowiem oczekiwać od spowiedzi, że spowoduje ona wyleczenie stanów w ścisłym sensie patologicznych. Papież zachęcał spowiedników, by penitentów wymagających terapii psychologicznej lub medycznej odsyłali do uczciwych i kompetentnych specjalistów. Można wręcz pokusić się o stwierdzenie, że w obu światach, religii i psychologii, jest miejsce dla wzajemnego zaciekawienia i uwagi. Dla przykładu istnieje już szereg badań eksplorujących korzyści z uwzględnienia w psychoterapii wiary pacjenta. Anna Ostaszewska opisuje takie przykładowe interwencje jak przedstawianie religijnych i duchowych koncepcji, zachęcanie do przebaczenia, nawiązanie do ich religijno-duchowej historii, odwołanie się do świętych pism. Z takiej perspektywy wzajemna niechęć lub podejrzliwość pomiędzy religią a psychologią zdaje się być zatem domeną pojedynczych ekspertów i teorii, zarówno jeśli chodzi o psychologów, jak i teologów i filozofów, oraz wynikać nie tyle z fundamentów tych dziedzin, a bardziej z ludzkich wzajemnych uprzedzeń, nadużyć, uproszczeń i lęków. Tymczasem, jak opisuje to ojciec Tomasz Franc, dominikanin oraz psycholog i certyfikowany psychoterapeuta Polskiego Towarzystwa Psychologicznego w książce Spowiedź to nie psychoterapia, uczciwy i rzetelny psychoterapeuta pracujący zgodnie z kodeksem etycznym nie będzie próbował na siłę doszukać się patologii w problemie wymagającym rozeznania duchowego lub w samej wierze swojego pacjenta. Niekompetentni psychoterapeuci dyskredytują i ośmieszają ten wymiar ludzkiego funkcjonowania, uznając go za przejaw infantylności swojego pacjenta. Zaś kapłan nie będzie usiłował zatrzymać przy sobie osoby, której cierpienie zdaje się nie wynikać z grzechu, lecz zaburzenia sfery psychicznej. Nie będzie próbował zamodlić problemu, co prowadziłoby do tego, że spowiedź staje się wtedy nie sakramentem nawrócenia, ale utrwaleniem patologii pod płaszczykiem sakralności. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.